Cześć dzieciaki! Witamy Was w muzyczno-ruchowej zabawie sylwestrowej. Dziś razem z Lolkiem wybierzemy się na wyjątkową wyprawę. I to nie będzie tylko bajka. Tutaj będziemy się naprawdę ruszać. O, o, dacie radę? Chcemy zobaczyć magiczną gwiazdkę Nowego Roku. Dlaczego? Bo ta gwiazdka pomoże nam podziękować za wszystko, co dobrego wydarzyło się w tym roku i poprosić o to, żeby nowy rok przyniósł nam jeszcze więcej radości, zdrowia i oczywiście przygód. Możecie też sprawdzić, czy mama i tata, albo mama, albo tata, albo mama i tata chcieliby dziś poćwiczyć trochę razem z wami. Hmm? Sprawdźcie. Gotowi? No to zaczynamy! Przygotujcie trochę miejsca dookoła siebie. Ręce gotowe? No to machamy do mnie. Nogi gotowe? To też machamy do mnie nogami. Brzuchy gotowe? To też machamy mocno. I zaczynamy! Zaczynamy od rozgrzewki, żeby być gotowymi na tą szaloną przygodę. Słuchajcie tego, co mówi Lolek i powtarzajcie. I biegniemy w miejscu! Szybko! Nogi raz, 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 raz. Jeszcze szybciej! I teraz wysoko do góry jak żyrafa. I schowaj się na dół, nisko. Jeszcze raz wysoko, wysoko, wysoko. I w dół. Ekstra! A teraz płyniemy po całym pokoju. Ręce mocno. Jeszcze, jeszcze przód i o, o, do tyłu. Mocno machamy rączkami w tył, kręcimy koła. Płyniemy. A teraz, kochani, pokażcie mi, jak skaczą kangury najwyżej na świecie. Wiem, że potraficie. I czas na pajacyki. I raz. I schowaj. I dwa. I schowaj. Trzy. Schowaj i turbo doładowanie. Szybkie pajace! Jesteśmy rozgrzani, więc ruszajmy przez dżunglę w poszukiwaniu gwiazdki. Ale to będzie przygoda. Idziemy teraz podnosząc nogi wysoko do góry. Wysoko, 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 jeszcze wyżej, kochani. Te nogi miały być naprawdę wysoko. Prawie do sufitu. Dacie radę? Pięknie.
O, o, to teraz skaczemy! Hop, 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 a jakie wysokie trawy, orety, przeskoczycie je? Dajemy, dajemy, dajemy! Jeszcze jakieś pięć skoków! Jeden, i dwa, i trzy, i cztery, i uwaga, uwaga, i pięć. A teraz coś, co lewki kochają najbardziej. No pewnie, turlamy się, kładziemy się na podłogę i robimy turlu, turlu, turlu. Jeszcze, jeszcze, jeszcze turlamy się jak małe lolki. Tum, dyrym, tum, tum, dyryryrym, turlamy, turlamy, la, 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 la. Uwaga, na stop, zatrzymajcie się. Stop! Usłyszeliście dzwoneczek? Szybko siadamy ze skrzyżowanymi nogami i wyciągamy plecy jak żyrafy. I pupa przyklejona. I wyciągamy, wyciągamy, wyciągamy. Rozglądamy się wokół w jedną stronę i w drugą stronę. I jeszcze raz w jedną i w drugą. Mhm, pięknie. Zatrzymajcie teraz swoją główkę i sprawdźcie, co widzicie przed sobą, jaki to jest kolor. Powiedzcie jak największą liczbę kolorów, tylko pamiętajcie, trzymamy proste plecy. Mhm, świetnie. A teraz wybierzcie jeden z tych kolorów i powiedzcie, czym wam się kojarzy. Mi na przykład zielony kojarzy się z trawką, na której mogę leżeć, albo z jakąś palmą, która daje mi cień w gorące dni. Zdecydowanie to jest to, za co mogę podziękować. Mhm. A wam z czym kojarzy się jeden kolor? Możecie wybrać taki, jaki chcecie. Świetnie, tyle pięknych skojarzeń. To teraz znowu w ruch. Obracamy się na pupie w kółko, jak szalone karuzele. O, jejku, szalona jest ta droga do gwiazdy. Tak jest, kręcimy, kręcimy. Turururu. A teraz szybko wstajemy i udajemy, uwaga, nie uwierzycie, galopujące zebry, które biegają na czterech łapach. O, na czterech. Jeden, dwa, przyklejone, trzy, cztery, przyklejone do podłogi i ruszamy, ruszamy.
Zatrzymajmy się. Rozejrzyjcie się teraz dookoła. Może znajdziecie jeszcze jakiś inny kolor. Może będzie to żółty, który kojarzy się ze słońcem? Hmm. Ja z Lolkiem na pewno dziękujemy za słoneczne dni, które dają nam ciepło i radość. Rozejrzyj się dookoła i pomyśl, za co ty możesz dziś podziękować. A może widzisz niebieski, który skojarzy ci się z morzem, które widziałeś, widziałaś. A może widzisz biały, który skojarzy ci się z lodami, które równie jedliśmy w lato? Hmm? Pomyśl, za co możesz podziękować.
Jesteście niesamowici. Dziękujemy razem za wszystkie te wspaniałe rzeczy, które widzimy wokół nas. Słuchajcie, jak jesteście gotowi, to ruszajmy dalej. Gwiazdka sama się nie odnajdzie.
Lolku, przed nami wielka góra. Ty wiesz, co to oznacza? Znowu nogi trzeba podnosić wysoko do góry. A więc w drogę, przyjaciele, nogi wysoko do góry.
Ada, ale mm, ta gwiazdka to powinna gdzieś tutaj już być. Czy ty ją widzisz?
Hmm, ja żadnej gwiazdki nie widzę. Ale może ona się gdzieś schowała. Coś tu jest podejrzane. Dzieci, musimy być prawdziwymi detektywami. Pomożecie nam jej szukać?
Okej, no to teraz wspinamy się na palce. Góra jest trochę bardziej stroma, więc to będzie większe wyzwanie. Stoimy na palcach i wspinamy się wysoko, tak jakbyśmy szli po stromej górze. I raz, i dwa, i O tak, i pięćdziesiąt dziewięć, i sto pięćdziesiąt, uhuhu.
dwadzieścia osiem. Kochani, ja tu gwiazdki nie widzę. Zatrzymajmy się, może ona zostawiła jakieś ślady. Rozejrzyjcie się dookoła. No nie ma. To sprawdźmy pod kamieniami. Kolana zostawiamy proste i schylamy nasz tułów nisko, nisko, nisko do lewej nogi. Zaglądamy przy lewej nodze. Czy ta gwiazdka gdzieś tam jest? Hm, no nie widzę. To teraz w prawo, druga noga. Schylamy się nisko, nisko, tak jakbyście chcieli przytulić swoją nogę albo zajrzeć pod nią. Hmm, tutaj też nie widzę.
No to jeszcze raz do lewej. Ojej, i do prawej. Przytulamy swoją nogę. No dobra, to, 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 to nie był najlepszy pomysł. W takim razie zróbmy pięć pajacyków. Ja liczę. Jeden, dwa, trzy, cztery i pięć.
E, dobra, pajace były, to teraz cztery obroty. Ja liczę znowu.
Co ty tak liczysz?
No liczę. Jeden. O nie, zapomniałem, to miały być obroty na palcach. Wróć, jeszcze raz. Wspinamy się na palce. I liczę. Jeden. Utrzymać się proszę. I dwa. I trzy. I cztery. I pięć. Brawo. Ho, ho, a pamiętacie, że mieliście cztery? Zrobiłem wam psikusa.
Ciii. Słyszycie to? To dźwięk dzwoneczka. Posłuchajcie uważnie. Chyba jest za dużym kamieniem. Spróbujmy go przesunąć.
No pewnie, siła lwa i mocno pchamy ten kamień jeszcze, napinamy mięśnie. I pchamy, pchamy jeszcze, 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 o tak. O, chyba się udało.
Spójrzcie, jest! Znaleźliśmy gwiazdkę Nowego Roku! Hurra! Lolku, czy to nie jest czas na taniec radości?
No jak nie jest, jak jest, oczywiście. Ada, jesteś gotowa? Dzieciaki gotowe? No to tańczymy! Uhu! Ale piękne obroty! Wyglądacie jak profesjonaliści! Kręcimy się! Skaczemy! Siadamy! Wstajemy! I klaszczemy! Uhu! I skaczemy! Ja to macham grzywą i ogonem, bioderkami trochę też.
Lolek, ja to uwielbiam skakać.
No wiadomo, skakanie jest świetne.
Och, moi przyjaciele, nasza zabawa powoli dobiega końca. Ale zanim pożegnamy stary rok, zatrzymajmy się na chwilkę i zróbmy coś naprawdę odrobinę magicznego. Jesteście gotowi?
No to siadamy na pupie. Zamknijcie oczy i pomyślcie o czymś wspaniałym, co wydarzyło się w tym roku, a może w tym dniu, a może wczoraj, a może dzisiaj, a wybierzcie kiedy chcecie. Może to była jakaś super zabawa, może to było spotkanie z koleżanką, kolegą, albo jakiś wyjątkowy dzień z rodziną. Gotowe?
Świetnie, to teraz uśmiechnijcie się i przytulcie sami do siebie, bo to jest nasz sposób, żeby podziękować sobie za te piękne chwile.
To prawda, a to jeszcze nie koniec. Wyobraźcie sobie teraz, że w waszych rękach pojawia się piękna, błyszcząca kula.
To jest wasza kula życzeń. Zamknijcie oczy i jeszcze raz pomyślcie, czego chcielibyście sobie życzyć.
Mogą to być życzenia na dziś, na nowy rok, na kiedy chcecie. Może chcecie mieć jeszcze więcej przygód z mamą i z tatą?
Albo ze mną.
Albo więcej czasu na zabawę? A może coś zupełnie innego? Wypełnijcie waszą kulę tym życzeniem.
Macie już swoje życzenia? Wspaniale, to na mój znak raz, dwa, trzy. Dmuchniemy w nasze kule, żeby wysłać te życzenia w świat. Gotowi? Raz, dwa, trzy. Ojej, poleciały! Wspaniale, ale się cieszę!
Cudowne życzenia. To był niesamowity rok. A nowy rok na pewno przyniesie nam jeszcze więcej radości i przygód. Dziękuję, że bawiliście się razem z nami i że pomogliście nam odnaleźć gwiazdkę nowego roku.
Widzimy się w kolejnym odcinku, a teraz czas na
noworoczny uśmiech i może wielki przytulas do mamy, taty, siostry, brata, do kogo chcecie. Wysyłamy Wam moc uścisków
i szczęśliwego nowego roku!
Wejdź na w w w kropka centrum ekspresja kropka p l ukośnik gimnastyka dla dzieci i dołącz do kursu, który zapewni Twojemu dziecku atrakcyjną rozrywkę ruchową razem z Lwem Lolkiem.
Pa, pa!